Dzień dobry wszystkim grzybiarzom. Pierwsze, co zauważyłem, jak wszedłem do lasu, to to, że już czuć jesień. Już takie powietrze z rana jest chłodniejsze. Tutaj miałem kiedyś przyjemność spotkać dwa piękne prawusy, więc trzeba wchodzić w takie miejsca. Zawsze odwiedzam miejsca, w których podnosiłem grzybki. W miarę twardy. Próbujemy. Na suszonko gościa podjąć. Wielkus. Pan zając. A tu borusy. Raz, dwa i trzeci mały. Trzy borusy.
Jak już wiecie, gdzie szukać i znaleźliście powiedzmy jednego czy dwa, to już trzeba się rozejrzeć. Nawet jak się nie trafi, to warto sprawdzać. Tutaj dwa to będą chapcie, takie już nie do wzięcia. A tu w tym miejscu pod tym drzewem, i to jest ta sama familia, znalazłem w tamtym roku w grudniu. W grudniu prawusa. Ten to już się nadaje, ale tylko na reproduktora. Ten ogryzek, jak tu tak wyrosło. Zobaczcie, jak ładnie sobie wyrosły. Dobra, tego sprawdzimy. Oj nie, noga słaba. No, niestety zostają wszystkie. Kolejna miejscóweczka na prawusy. I co mogę powiedzieć? Te chłodne noce już swoje robią. Już coraz mniej grzybków wychodzi. A jak wychodzą, to takie, wiecie, takie przemarznięte. Tak to powiedziałem, ale właśnie tak to wygląda. Zobaczcie. Chyba że akurat to miejsce gdzieś bardzo cierpi już w nocach. Zobaczcie, prawdziwek. Ale miesiąc temu jeszcze bym nie powiedział, że to jest prawdziwek, tylko jakiś ogryzek, no. Pytanie, czy dzisiaj też spotkam równie piękne jak te wrześniowe. Polecam, zobaczcie wrześniowe odcinki, bo były prawusy, to były mega, mega piękne. Zaraz będzie chwila prawdy. Jedno z miejsc takich na 100%, że tutaj zawsze musi coś być. Ale widzę, że ludzi nie było, bo ładna kania stoi. Po drodze znalazłem takiego ciapka prawego. Myślałem, że go nikt nie chciał podnieść, ale kaniusza stoi już tutaj kilka dni, więc schabowy już jest, ale niech jeszcze dojdzie.
A tu powinien być prawy. Nie jeden. Rosną albo tu w tej trawie takie mniej ładne, albo na piasku wyskoczą takie borusy. Ta choinka też pięknie daje. Same takie wieże. Tu stał ostatnio też. No ale niestety. Kurza noga. Niedobrze. I już taki słaby koźlarz. Już grzybki powoli się kończą. Za moment zieleniatki się rzucą. Świeży. I przy tym grzybku kończę dzisiejszy film. Dzisiejszą wycieczkę do lasu. Było miło pozbierać wiele ładnych prawdziwków. Wam dziękuję za obejrzenie i zapraszam na kolejne filmy.